Pod wpływem alkoholu, młody człowiek w wieku 21 lat stracił panowanie nad sobą podczas ostrej wymiany zdań ze swoją życiową towarzyszką. W momentach napięcia, które narastały między parą, jego gniew przybrał najbardziej szokującą formę. W akcie ostatecznej zemsty, pełen złości i frustracji, rzucił przez okno ich domowego pupila, trzyletniego Amstaffa. To skrajnie nieodpowiedzialne działanie miało być surowym odwetem za wcześniejszą decyzję kobiety o wezwaniu organów ścigania do ich wspólnego mieszkania. Tego pamiętnego dnia, środa 16 kwietnia, mieszkanie umiejscowione w Lwówku Śląskim zamieniło się w prawdziwe pole bitwy emocji i oskarżeń. Rozpoczęło się od słownych utarczek, które szybko przekształciły się w otwartą konfrontację ze strony mężczyzny targanego emocjami i alkoholem. Jego partnerka musiała stawić czoła nie tylko obelgom, ale i eskalującej agresji. Strach skrywanym przed spojrzeniami sąsiadów zakiełkował gwałtownie w sercu kobiety, gdy jej partner zaczął przekraczać kolejne granice. Instynktownie sięgnęła po telefon, gest ten powinien jej zapewnić bezpieczeństwo. Jednakże to właśnie on rozniecił jeszcze większy ogień furii w jej oprawcy. W odpowiedzi na jej wołanie o pomoc, mężczyzna podjął drastyczne i nieludzkie środki represji. Bez chwili wahania uchwycił niczego nieświadomego psa, jedynym ruchem otworzył okno i bezceremonialnie rzucił zwierzę na betonowy chodnik 3 piętra niżej. To był akt skrajnego barbarzyństwa, pies nie miał żadnych szans na przeżycie. Skruszona cisza mieszkania została szybko przerwana przez dźwięk sygnału policyjnego pojazdu oraz kroki funkcjonariuszy zmierzających do miejsca tragedii. Agresor nie zdążył nawet pojąć całej sytuacji, gdy został obezwładniony i zabrany do aresztu. Policja natychmiast zareagowała na zgromadzone dowody przemocy domowej i inicjując procedurę niebieskiej karty, zapewniając kobiecie wsparcie i ochronę przed dalszymi agresywnymi atakami. Ostatecznie sprawca stanął przed surowymi konsekwencjami prawnymi, postawiono mu zarzuty stosowania przemocy psychicznej oraz fizycznej wobec swojej partnerki, a także zabicia psa ze szczególnym okrucieństwem. Sąd może wydać wyrok nawet do 5 lat pozbawienia wolności za tak haniebne czyny. Ta smutna historia jest brutalnym przypomnieniem, że akty agresji skierowane na niewinne zwierzęta nadal są widmem krążącym nad społeczeństwem, plagą wymagającą pilnej interwencji i edukacji społecznej.